No, witam wszyscy z tej strony Tiger 2016. Ja ogólnie się zdziwiłem, że na naszym profilu na lajkowaniu jest 305 lajków. Ogólnie. Nie wiem jak teraz, bo ogólnie nie sprawdzałem. Zwróciłem uwagę, że po prostu zwróciliście uwagę, że to jest oficjalne, a nie fake, przeproszeniem, bo wiem, że porobione są dużo kanałów na YouTubie, na fejsie. Wystarczy napisać do nas, czy to jest nasze. Dużo ludzi się pyta, pisze do mnie. Jest coś takiego, tego typu, udowodnij mi to. Moim udowodnieniem to, że to jest nasza strona do lajkowania. Ja wysłałem zdjęcie swoje, że to jest moje, nasze, a nie kogoś ktoś tam prowadzi. Wiem, że dużo ludzi się potykało na takie kobra, takie kobra office'a. Wiem, bo gimbusy, trolle, inne rzeczy próbują pokazać, że oni są lepsi od nas i tworzą nieoficjalne strony, podszywają się. Trzeba być kretynem, żeby się tak podszywać. Nie wiem, co w tym miłego jest, fajnego. A wystarczy do nas napisać, czy to jest oficjalne, czy nie. A dwa, jak na przykład tworzę, nie wiem, kanał, czy do lajkowania, ja zawsze robię filmik i mówię, że macie wejść na tą stronę naszą. Pod filmikiem ogólnie daję, ogólnie w opisie daję link do lajkowania. To nie wiem, po co się pytacie na mnie, czy to jest prawdziwe, czy fake. Wystarczy zobaczyć, porównać to, czy to jest nasze, czy nie. No ale niektórym się nie chce po prostu sprawdzić to. Wystarczy napisać na komentarzu, o, to konto jest fake. Ale ta osoba nie pomyśli, że lepiej napisać wiadomość się dowiedzieć, niż później z siebie idiota robić, przeproszenie. No ale są takie ludzie, nie moja broszka.
Ale musicie się jednak nauczyć, że zawsze jak coś robię, to tworzę kanał, czy jak stronę na fejsie, zawsze, zawsze puszczam filmik informacją, że to jest nasz oficjalny kanał lub fame, czyli do lajkowania zawsze. Bo ja wiem, że podszywają się, kradną filmiki na kanałach, tworzą nieoficjalne kanały. YouTube w tym kierunku nic nie robi, bo nie raz, nie dwa było zgłaszane, a YouTube w ogóle nic w tym kierunku nie robi. Tak samo mogę powiedzieć w sprawie Face'a, że w tym kierunku nic nie robią, tylko o byle jakieś bzdety. Dostałem zgłoszenie już banowanie. Ale za to, żeby ktoś zgłosił nieoficjalne, tego palca kurwa nie ruszył na fejsie. Admin Face'a to nie wiem co robi, chyba śpi. Bo ja na przykład zgłaszam nieoficjalne profile na fejsie do lajkowania, nic kurwa nie robią. To na chuj jestem Facebook. Jak oni nic kurwa nie robią. To właśnie to, że po prostu za co kurwa oni tam pracują? Oni się bardziej opierdalają niż pracują. Za głupie rzeczy, bo ktoś będzie zgłaszał na gminie, wezmę się, ale ktoś kradnie stronę lub podszywa się, to kurwa nic nie robią. Ani YouTube, ani Face. Taka jest prawda, że ja bym stworzył swoją własną stronę, nie wiem, Face czy coś innego, ja bym zatrudnił tyle osób jako admin strony, że głupie kogoś zgłaszanie to przychodzi do mnie i ja od razu to robię, a nie z czasem po tygodniu, dwóch, trzech dopiero Face zbanuje komuś konto lub skasują stronę w takim czasie. Ja na przykład zgłaszam film na kanale, na przykład dzisiaj, po tygodniu, dwóch dopiero mam odpowiedź, albo na fejsie. Zgłaszam, że jest fake stronę, czyli Tiger Cobra.
Po 2 tygodniach jaśnia panowie, admin Face'a dopiero zaczyna to coś z tym robić, ale dopiero jak zobaczą, że to jest prawdziwe. Wystarczy Face i YouTube, to w ogóle to powinno być zabezpieczenie zrobione coś takiego, że na przykład robicie stronę, podszywacie się. Ktoś ma podejrzenie, że ktoś się podszywa. Fame czy YouTube powinien mieć taką opcję, że proszę wysłać dowód osobisty, zdjęcie dowodu osobistego. Czy to jest prawdziwe, czy nie. Ani YouTube nie ma, ani Fame. Facebook to w ogóle olewa, zlewę robi. Tak jakby nikt tam nie prowadził. Dlatego YouTube, Fame, Face to wygląda jak śmieci już. Bo zamiast ogarnąć to i faktycznie pokasować, zbanować, to robią z tego śmieci ludzie. A admin ani YouTube'a, ani Face'a nic w tym kierunku nic nie robią. Robią gówno, przeproszeniem. I mam do informacji na YouTube i do Facebooka. Weźcie się, ogarnijcie, jak ktoś to zgłasza poważnie, że ktoś się podszywa, czy strona jest nieoficjalna, czy ten, weźcie się kurwa za robotę. Bo naprawdę to robi się z YouTube'a i z Face'a śmieci. Kiedyś Face, YouTube to był monitorowany. W tym sensie, że jak ktoś zgłaszał, to w tym samym dniu, czy drugi dzień było odpowiedź w tym kierunku. A teraz zgłaszacie coś, po tygodniu przychodzi do was informacja. Dopiero. To za co kurwa tam robicie? Krótko na temat. Z podatku na żyjecie kurwa? Admin z Face'a, z YouTube'a? Ogarnijcie się kurwa. Stworzona jest ta strona, to pilnujcie kurwa, a nie nic nie robicie, tylko banujecie, bo ktoś wystawił zdjęcie, czy komentarz, czy na stronie coś. Za to gówno się bierzecie, ale za to, że ktoś się podszywa lub co innego, to gówno robicie z tego. Myślcie głową, a nie dupą, admin Face'a i YouTube'a. Tu pogadamy na ten temat.